O, chodź Olga, bo zaczynamy.
No.
Witajcie kochani na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie Pizza Challenge z moimi kuzynkami Olgą i Wiktorią.
Cześć!
Cześć! E, myślę, że większość osób wie, o co chodzi, a jakby ktoś nie wiedział, to mam tutaj składniki. Będziemy je losować, później jakby dawać na pizzę, na tortillę, bo nie chciało nam się robić ciasto do pizzy. E, później będziemy to jakby, jak się już upiecze, będziemy to próbować i tak zrobimy minimum trzy kęsy. E, no i damy wam po prostu opinię, <laughs> czy była dobra, czy nie.
Coś takiego.
Nie mamy tutaj samych dobrych rzeczy, też mamy jakieś złe, których nie lubimy, jakieś owoce, słodycze, chipsy i tak dalej. Mm, ale zaraz się do Was odezwę, bo jeszcze nie mamy tutaj numerków, a musimy jakby je mieć, e, żeby to jakoś wylosować te składniki. Dobra, to Olga, idź po numerki.
Więc Olga idzie po numerki.
Okej, okay, Olga, chodź.
Okej, Olga, chodź, już mamy numerki.
E, tutaj już rozłożyłyśmy numerki, ich nie widać, ale przysięgamy, że nie będziemy oszukiwać.
Tak?
Tak.
Tak, nie oszukujemy nic.
No bo to ma być zabawa, a nie na przykład, że ja będę miała same dobre, a Wiktoria same złe. Naprawdę nie będziemy oszukiwać. Tutaj też mamy, nie widać, zresztą będziemy mieszać, więc co? Może ja mogę pierwsza wylosować w sumie.
Przysięgamy, nawet możemy pokazać, że nie widać nic.
O, może pokażę. O, nic nie widać praktycznie, więc... Dobra.
Same.
Mieszaj i ja będę losować. Zamknę oczy.
Okej.
No,
Musimy dobrze wymieszać.
Dobra, dobra.
ale nie, w sumie to nie jest może.
Dobra.
O, to, dobra.
Dobra.
To jest, uwaga, numerek pięć.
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 Numerek pięć.
Tak średnio to widać.
To szynka! Nie, to nie szynka.
Szynka jest!
Numerek cztery.
Nie, szynka to jest cztery.
Boże, ja myślałam, że to jest pięć.
To jest pięć. O, musztarda. Nie jest tak źle, bo ja lubię musztardę.
Musztarda. O Boże, ja nie cierpię.
Odkładam to sobie za siebie. Dobra, więc to jakby już zabieram. Okej, teraz...
Do, to teraz mogę ja.
Teraz Olga.
Dobra, to zamykaj oczy.
Dobra.
Dobra.
Ja ci ten... Dobra, no.
Dobra, nic nie widać, spokojnie.
Dobra, to losuję. Aha, tutaj, okej. Dobra. Mój numerek to
Numerek
Cztery.
cztery.
Szynka! No nie!
szynka!
Jej! Okej, mamy szynkę.
Tak ja ci zazdroszczę, Boże.
Zgarnęłam pierwszy dobry produkt, żeby tylko jeszcze
Dobra, uwaga.
Dobra, Wika, zamykaj.
serek i będzie idealnie.
Wika pewnie będzie miała zły, bo na, jak na razie mamy dobre. Tu masz.
Jeszcze tylko serek i będzie idealnie.
No wiesz.
O Boże, się boję.
No, uwaga i... Tak źle trochę.
Dziesięć.
Dziesięć.
Jest!
Rzodkiewka.
Rzodkiewka! Ja lubię rzodkiewkę.
W ogóle mamy świeżo z ogródka, ale później umyjemy spokojnie.
Tak, ja lubię rzodkiewkę, Boże, jak fajnie.
Oczywiście.
Dobra, bierz numerki. Dobra, teraz
Kocham.
Dobra, teraz Nikola.
ja.
Przemieszamy trochę.
Zamykam oczy. Dobra, biorę już. Biorę, biorę. Szybko, muszę się streszczać.
Moje produkty będą tu.
Um, ja mam, uwaga, piętnaście.
A piętnaście to ogórek.
Numerek piętnaście to ogórek, Boże!
Ogórek jest! Ja lubię.
Jaki fajny.
Dobra, teraz ja.
Na razie jest dobrze. Na razie mamy dobre. No, wiesz.
Aha, dobra. No, macie teraz dowód, że nie widzę, nie widzę nic, dobra.
Odpadło chyba od rzodkiewki. No dawaj.
E, to jest numerek sześć.
O Boże.
Sześć.
Numerek sześć to... O nie, pieprz.
Pieprz.
Pieprz!
Sześć, tak.
Ale pieprz na pizzę? No nie wiem. Nie jadłam nigdy.
W ogóle średnio to widać, więc przepraszamy, ale no.
Tak.
Dobra, teraz e, Wiktoria chyba, tak?
A ty losowałaś już?
Tak, teraz Wiktoria. No, no.
No dobra.
Dobra, losuj.
O Boże.
No.
Błagam, tylko nie trzy.
Siedem.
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 Uwaga, sześć!
Sześć!
No nie!
Jest!
No dobra.
Wiesz.
Ja nie mogę.
Ja tylko się modlę, żeby nie mieć pasztetu.
Dobra, teraz ja.
Ja też, czy musztardy?
Dobra, już biorę. O, okej.
Albo papryki chili.
Osiem. Osiem to jest... O, taki serek topiony.
O nie, ja go chciałam, on jest pyszny. Ja lubię serek topiony.
No. Dobra, teraz Olga.
Ale nie wiem, czy na pizzę jest dobry.
No.
Dobra.
Dawaj no. Zobaczcie, zobaczymy, co się losuje.
Okej.
O Boże.
szesnaście.
Szesnaście.
Okej, szesnaście to...
O, Hanuta słodkie!
A no to!
Ła.
To jest jakby takie coś jak...
O Boże, to będzie źle.
To jest jak Knoppers.
Pieprz, szynka i
Smakowało, no.
Dobra. Teraz Wiktoria, no.
Knoppers to nie jest zbyt dobre połączenie.
A ty losowałaś? No tak, Boże.
Tak.
Aha, nie pamiętam.
Co masz?
Dwa.
Dwa.
Dwa, ja tylko nie chcę mieć trzy.
Cukierki!
Nie, nie, papryka chili.
A to, to, tak.
O nie, papryka chili.
To jest dwanaście, przepraszam.
Nie.
Może tutaj, o tak to wygląda.
O Boże, a dobra, no jakoś dam radę.
Dobra, teraz ja.
Jakoś dam radę, nie jest najgorzej u niektórych, tak.
Ja sama biorę, ale ja naprawdę nie ten. Dziewięć.
Dobra.
O, sałata!
Dobra, już teraz.
Też z ogródka i też nie myta, ale umyjemy.
Sałata. Nie! Nie, wylosowałam.
Pasztet!
Nie.
O Boże!
Co masz? Pasztet?
Ludzie, ludzie, mam dzisiaj okropnego pecha. Właśnie tak, trójka.
Pasztet!
Sorry, że się tak śmieję, ale ja...
Dobra, bierz.
Ludzie, nie, ja nie wierzę.
Teraz Wika, no.
No czyli już same dobre, tylko proszę, żeby nie musztardy wylosować.
Ja chcę chipsy.
No.
Też chcę chipsy. Czekajcie.
Błagam, błagam, nie chipsy.
trzynaście.
Trzynaście. Banan!
O Boże, banan,
Słodka pizza.
Teraz, teraz ja.
nie! Właśnie. Nie jest najgorzej. Tylko taki biedny ten banan.
Dobra?
Tak.
Okej, ja mam, uwaga, jeden.
Dobra.
O, oregano. Ja lubię z oreganem.
Ja się boję o swoją pizzę.
Oregano, ale fajnie.
Ja mam chyba najlepszą.
Znaczy, znaczy, średnio.
dwanaście! Cukierki!
Cukierki.
O Boże,
Dobra.
To teraz dla was został albo majonez, albo chipsy.
to będzie źle. To będzie źle smakowało.
Dobra. Ja, ja chcę chipsy.
Ja się boję.
Jaki masz?
Majonez.
Majonez.
Nie!
To nie, to nie są chipsy.
Majonez!
Czyli ja mam chipsy numerek jedenaście, numerek jedenaście. Bierzemy i tutaj jakiś został, dziewiątka.
Nie.
I wszystko już tutaj mamy. Ja chyba mam najlepszą.
A więc mamy wylosowane, więc teraz przejdziemy do nakładania składników.
Nie chcę.
Dokładnie, na, nałożymy wszystkie składniki, obiecujemy. Nie możemy tego nagrać, mamy mega mało czasu, e, ale wszystko nałożymy i wam zaraz pokażemy.
Tak.
Okej, moi drodzy, przepraszam za syf, ale tak to jest, kiedy się spieszymy. Tak wygląda moja pizza i chyba najlepiej, tak nam się wydaje z dziewczynami. To jest pizza Olgi.
Tak.
No nie wygląda ona za dobrze, a tak
Hmm.
A po Nikoli jestem ja, no bo trochę ładnie wygląda, tak?
Wiktorii. Tak. Ładniej niż Olgi. A ta chyba najładniej, takie kolory.
Nikoli wygląda najlepiej.
Okej, to może teraz wyraźmy opinię na temat swoich pizz.
Tak.
Dobra, oceny.
E, ja muszę sobie zjeść.
Ile od zera do dziesięciu?
Dobra.
Oczywiście nie pizzę, muszę sobie zjeść chipsa.
E, moja pizza, nie wiem, tak ze trzy cztery. Ponieważ jakby słodkie ze słonym to będzie okropne.
Dobra, ja myślę, że moja takie osiem na dziesięć, dlatego że to jest jednak challenge i normalnie jakby to była pizza z pizzerii, to myślę, że bym dała mega słabszą ocenę, ale to jest taka, wiecie, domowa i poza tym no to jest challenge, więc jednak no. A Wiktoria, ile oceniasz?
A tymczasem moja pizza myślę, że <laughs> będzie średnia. Ale w sumie opinia może będzie dobra, ale opinia dla mnie będzie e, siedem na dziesięć.
Okej, dobra, więc teraz damy to na dosłownie dziesięć pięć minut do piekarnika i zaraz się zobaczymy. Tylko nie przepraszamy, że na podłodze, ale wszędzie indziej mamy bałagan, ale dobra, możemy degustować.
Ogromny syf.
Może zacznę od swojej. Nagrywaj mnie.
Dobra.
Dobra.
Moją tutaj reakcję.
Degustuję Nikola. Uwaga.
Czy będzie dobra?
Tak z chipsem, o. No nagrywanie.
No nagrywam. Czy będzie dobra?
O Boże. Widzę, że chyba tak średnio.
Mm. Dobre to.
O Boże.
Dobre to serio.
Dobra, teraz ja. Okej, Olga, teraz mnie nagrywaj.
Trzy gryzy miało być jakieś. Było drugie?
Ja nie wiem już.
Dobra, zostaw jeszcze coś dla nas.
Drugie.
No, dobra.
Tak, i wy będziecie od tej strony, bo już nam się nie chce kroić.
Tak.
Dobra, teraz ja.
Dobra, teraz Wiktoria. Wiktoria ma taką pizzę. Ja boję się najgorszego.
Będzie złe.
Mojej. <laughs> Mojej. Dobra, jedz.
Będzie okropne.
W ogóle tutaj na odległość czuć pasztet, czekoladę, wszystko po prostu. Dobra, to i...
Nie, nie chcę tego próbować. To będzie okropne.
Okej.
Dobra, próbujemy. Nie. Ale okej.
Okej.
I co, Wika?
Okay.
O nie, dałam palce.
Dobra, nieważne, nagrywamy dalej, przepraszamy.
Okej.
Fuj.
Dobra, teraz ja mogę nagrać Olgę.
Nie, to będzie najgorsze.
Dobra.
Czy ja naprawdę muszę tego próbować?
Tak.
No to życzę wam smacznego. Pasztet z czekoladą.
Nie. Nie. Ej, tu jest włos jeszcze.
<laughs> Fuj.
Nie, jeszcze.
Przepraszamy za obrzydzenie, ludzie.
Ale po prostu my po prostu... Dobra, Olga, próbuj.
Dobra, o fuj. Nie, wszystko mi leci z tej pizzy.
Boże.
Teraz z tym, z y, cukierkiem i z pasztetem. Sobie to no. Trzy gryzy miały być. Właśnie, Wiktoria zrobiła jeden gryz, to zaraz powtórzymy.
No. To ja już jem. Jeszcze jeden gryz, Boże, to będzie okropne. Jej, teraz jeszcze jeden gryz.
Obie będziemy gryźć. Dobra, Olga, który to był? Trzeci?
Razem nagrywamy.
Tak.
Dobra.
Dobra. Jeszcze dwa gryzy, Wika. Jeden. Dobra, i drugi od razu będzie ten lepiej. Jak sobie na raz weźmiesz dwa. Okej. Dobra, teraz ja degustuję dziewczyn, także Olga, trzymaj kamerki.
To jest okropne.
Olga, trzymaj.
Dobra.
Umyj sobie ręce na o. Okej. Dobra, więc ludzie,
Ludzie, nie róbcie tego w domu.
nie róbcie, nie polecam.
Nie polecamy.
Kurde.
My robimy to tylko i wyłącznie dla was.
Tylko jakby jak degustujemy czyjś innego, to...
Nikola, ta pizza jest okropna, nie jedz tego, bo się utrujesz.
Jak coś, to traktujcie to z przymrużeniem oka.
Moja była dobra, to jest, jestem zdziwiona, ale serio była dobra, a...
To wyglądało bardzo dobrze, ta pizza jest okropna.
O Jezu, Olgi!
Masakryczna.
Najgorsza będzie moja.
Olga, ja się boję.
Gryź od tej strony, co jest nieugryzione.
Czuję zapach pasztetu. Mm, okropne. Dobra, teraz Olga, mojej i Wiktorii będzie.
Ej, ja mam brudną buzię?
Nie.
Dobra.
A za chwilę degustuję też Nikoli i Boże masakra.
Dobra, Wiktorii.
Od tej strony tutaj.
No, Olga, to jest okropne, wiesz? Nie jedz tego. Ludzie, naprawdę nie próbujcie tego w domu, bo widzicie, jakie są tego efekty. Mina Olgi i mina Nikoli, która przed chwilą była.
Nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
Dobra, teraz moje.
Yy, znowu od tej strony?
My pizza, dobra.
Nie, z tym serkiem.
To jest pycha.
Ja nie lubię takiego serku. Ostatecznie.
Najpyszniejsza.
No, nie jest jakaś wybitna, ale z tych wszystkich jest
Jeszcze z
Dobra.
najpyszniejsza.
chipsiorkiem.
Boże, chipsa. Mi też został jakiegoś chipsa, nie? Boże, co tam się dzieje?
Okej.
Dobra, teraz Wika.
Nikola, Nikola zrobiła najlepszą pizzę. W tym challenge'u miała największą pizzę.
Tak. Przepraszamy za jakieś hałasy, ale tutaj jeżdżą na rowerzach ludzie i jeszcze szczekają psy. Dobra, Wika, chodź. Ty stój.
No, nakładam w ogóle.
<laughs> Mojej i Olgi jest.
Najpierw Olgi, żeby wiecie, żeby było.
Ogólnie dzisiejszy challenge jest taki...
Ja tego nie.
Traktujcie to z przymrużeniem oka.
Słaba ostrość, przepraszam, tak. Dokładnie.
Żeby nie było, że macie z nas jakąś bekę czy coś.
<laughs> Mina Wiki mówi wszystko.
Błagam was ludzie, dystans.
Tak. Dobra, Wika już powróciła, to spróbuję mojej.
Bo mam jeszcze ten paść. Łe. No to samo ten. Łe.
A co może zrobimy z resztą pizzy?
Wyrzucimy, no nie mam innego.
Nikola może sama zje swoją, bo jest nawet dobra.
Mm, raczej nie. I co, Wika?
Pyszna.
Pyszna, no.
Co najlepsze na całym świecie.
W sensie, no nie jest może jakaś wybi... To ja już mówiłam, ale...
Ej, może daj twojemu psu.
<laughs> Zwariowałaś?
Co? Jeszcze się otruję.
Dobra, więc to jest koniec degustacji, także...
Boże.
No co? Kochani, dziękujemy za oglądanie.
Okej.
Wbijajcie na nasze social media, które będą w opisie filmu. Pa, pa!
Pa!